Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam. Witajcie, kochane dzieciaki. Niech świat cały wie, że my należymy do Pana Jezusa. To jest niezwykłe zadanie dla nas wszystkich. Przepiękne Królestwo głosi dobrą nowinę na cały świat. Na przykład, zobaczcie, mamy dzieci, które oglądają nas na przykład w Europie, no to wiadomo, bo my jesteśmy w Europie. Ale są też dzieci, które łączą się z nami ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady. Ale są też dzieci, i to chyba było najbardziej niezwykłe, które łączą się z nami z Afryki. I ciekawe, czy pamiętacie taką prośbę dzieci o to, żebyśmy wysłali im piłki, bo oni nie mieli jak grać w piłkę nożną. I teraz zobaczcie, co się stało. A potem pędzimy do komnaty muzycznej, gdzie dzisiaj będą zadania muzyczno-ruchowe.
Witajcie, kochane dzieciaki. Zobaczcie, jaki niezwykły widok. Dzisiaj mamy dzień, w którym odpowiemy na prośbę dzieci z Kongo. Pamiętacie ten filmik, gdzie one prosiły nas o piłki? I dzisiaj ksiądz Ferdynand właśnie z Kongo, który jest salezjaninem, który uczy na uniwersytecie, ma możliwość odebrać te piłki, więc ogromnie się cieszymy.
Carissimi bambini del bellissimo regno,
Kochane dzieciaki z Przepięknego Królestwa,
sono venuto in particolare prima di tutto per salutarvi
jestem tutaj przede wszystkim, żeby Was pozdrowić
e poi per ringraziarvi
i żeby podziękować Wam
per questo bellissimo dono che avete offerto al Congo.
za ten przepiękny dar, który ofiarowaliście dla Konga.
E il dono lo sapete benissimo, sono questi palloni.
To są właśnie ten piękny dar, to są te piłki do gry.
E con questi palloni
I z tymi piłkami
noi in Congo, giocando,
my w Kongo, grając w nie, z nimi,
riusciremo anche a creare questo bellissimo regno.
będziemy również zdolni do tego, żeby stworzyć takie przepiękne królestwo.
E poi abbiamo visto che i palloni sono bianco e rosso,
I widzimy, że piłki są biało-czerwone.
che è il colore della Polonia, della bandiera polacca.
Tak, si, które są kolorami naszej flagi Polski.
Quindi tutte le volte che giocheremo
A więc wszystkie razy, kiedy będziemy grali,
penseremo alla Polonia.
będziemy myśleli o Polsce. <laughs>
Grazie mille
Dziękuję bardzo.
E noi vi ricorderemo sempre.
I będziemy o Was pamiętać zawsze. A, ciao!
Bye bye, saluti a tutti.
<laughs> Ciao. E noi salutiamo tutti i bambini in Congo.
Grazie mille, grazie tanto.
<laughs>
Farò arrivare i vostri saluti.
Radością serca jesteś Ty, za Tobą zawsze będę iść, a moje życie chwały pieśń po całej ziemi będę nieść.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Daj, bym kochać Cię mógł.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
A teraz dzieci śpiewacie z nami?
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Cześć chłopaki!
Cześć.
Hej!
Cześć, cześć dzieciaki.
Słuchajcie, dzisiaj mamy taką piosenkę o tym, że niech świat cały wie, że należymy do Pana Jezusa. A do tego potrzebne nam są sprytne ręce, bardzo mocne nogi i dlatego ja mam dla ciebie zadanie, Adaś.
Ojej, lubię zadania. Cóż to będzie?
Uwaga, dzieciaki. Ja będę zadawać zadanie kapelmistrzowi Adamowi, a wy musicie razem z nim to umieć złapać. A wujek Adrian będzie w odpowiednich momentach śpiewał refren, więc łączymy tak. Ręce, nogi, śpiew i przede wszystkim serduszko. Zadanie pierwsze.
Już połączyłem nogi i ręce.
Aha, nie tak, to będzie dużo, dużo, dużo bardziej kolorowe połączenie.
Nie? Kurcz. Myślałem, że to będzie prostsze, no.
Uwaga, zadanie pierwsze dla kapelmistrza Adama i dla was. Klaszczemy w dłonie równo w tempie takim. Raz, dwa, trzy, cztery.
No to chyba umiem.
Nie przyspieszamy.
Prościzna.
Jeszcze raz. Wszystkie cztery. Raz, dwa, trzy i jeszcze cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. To było proste. Okej, to samo robimy nogami tupiąc. Raz, dwa, trzy, cztery.
Trudniejsze.
Raz.
Dwoma na raz?
Jak chcecie. 3,
4. Raz, dwa, trzy. Wszyscy z nami. 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No i teraz uwaga. Jakby się chciało zanieść dobrą nowinę z Polski na przykład do Ameryki Południowej, jest dosyć daleko, to trzeba umieć połączyć różne rytmy chodzenia, bo jest na przykład gorąco, więc trzeba wolniej, albo jest na przykład woda, trzeba umieć płynąć. I my to zrobimy w ćwiczeniu rytmicznym takim. Posłuchajcie moich rąk klaszczących pewien konkretny rytm, potem się włączacie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Kurczę, trudne.
No, próbujemy.
4. 4.
4. Dobrze, świetnie. A teraz to samo nogami. 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ojej.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No dobrze. To było troszkę trudniejsze, ale <laughs> trzeba być bardzo sprytnym.
Jak ja bym miał tak do Stanów płynąć, to... No.
Trudne było?
No, zależy, jak ja bym miał rzeczywiście tak pół świata przemierzyć, to byłoby trudne.
Przez wodę.
Dlatego trzeba różne rytmy połączyć. I teraz uwaga. Tu, du, du, du. Rączki będą robiły raz, dwa, trzy, cztery, raz.
O ja.
A do tego nogi, zobaczcie. Tu.
O, to będzie trudne.
Kapelmistrz Adam ze mną to robi, a Adrian się przygotowuje do śpiewania. Adrianku, ty ćwicz głos.
Uwaga.
No, dzieciaki, próbujemy łączyć.
Ale nie takie łatwe.
Koordynacja rąk i nóg. Komu się udaje? Jestem bardzo ciekawa. Czekam na filmiki, że komuś się to udało. Stop. No, powiem ci, że...
No już tak mi dobrze szło, no.
A, teraz uwaga.
O. O już, znowu.
Zamiana. Robimy nogami ram, a rączkami
Ojej, już mi się w głowie pokręciło wszystko.
dzieciaki, więc zaczynamy noga, noga, jeszcze, a teraz dochodzą do tego ręce.
Aha. O.
Dobra, mamy to. To słuchajcie, teraz to wszystko na cały świat, zadanie rytmiczno-muzyczne. Kapelmistrz Adam gra.
O, uff.
Artysta Adrian śpiewa, a ja śpiewam i zadaję wam zadania rytmiczne, więc musicie tak czytać tekst, który ciocia Nadia wyświetla, szybko śpiewać, bo piosenka jest bardzo piękna, ale też bardzo prosta, więc szybko się nauczycie. Myślę, że już złapaliście swoim dobrym uszkiem tę melodię. I rytm ze mną wyklaskujecie lub wytupujecie, ok? Gotowi? Startujemy. Voila, prosimy o muzykę.
Przepraszam, czy gramy od refrenu, czy od zwrotki?
Zagrajmy sobie od refrenu.
Od refrenu.
Najpierw wszyscy zaśpiewamy sobie dwa razy, żeby tę melodię chwycić do serduszka.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
I wszystkie dzieci z nami, daj!
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Dodajemy do tego klaskanie.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój.
Wszystkie dzieci ze mną, niech
Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
to samo nogi.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
A teraz klaskanie rytm.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
To samo w nogach.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
I najtrudniejsza wersja, klaszczemy. Daj.
Bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój.
A do tego dochodzą nogi, uwaga.
Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Jeszcze raz, najtrudniejsza.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
A teraz po cichutku, Adrianku, śpiewaj. Daj.
Bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój.
A ja wam pokażę, skąd przyszły do nas listy właśnie z zagranicy. Niech świat cały wie. Mamy list z Anglii.
Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Zobaczcie, jaki piękny. Od Basi. Basiu, dziękujemy. I odpowiadając na twoje pytanie, bardzo mi się podoba Maryja, którą zrobiłaś.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój.
Niech świat cały wie. Anglia. Uwaga, uwaga.
Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Dzieci ze Sztokholmu, które były na Sardynii, przysłały nam kartkę, pozdrowienia, list, historię o tym, jak czczą Matkę Bożą na Sardynii.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem
Niech świat cały wie, że my należymy do Pana Jezusa.
Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Bardzo Wam dziękuję i oczywiście listy pełne miłości z Polski. Od Marysi.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój.
Marysiu, piękny anioł, piękny domek. I piękna opatrzność Boża.
Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam. Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój.
Dziękujemy bardzo Alicji za opatrzność. Kochane dzieciaki, pomodlimy się na koniec tą piosenką jeszcze raz. Już bez tych zadań trudnych, rytmicznych, ale pamiętajcie, że czasem nie jest łatwo.
Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Czasem trzeba przejść takie wysokie góry, dlatego ćwiczymy nogi i ręce i prośmy Pana Jezusa.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój.
Niech świat cały wie, że my należymy do Niego. Jesteście gotowi? To zaraz zaśpiewamy o tym, modląc się i nasze serduszko wznosząc do Jezusa.
Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Daj, bym kochać Cię mógł.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Daj, bym kochać Cię mógł.
Daj, bym kochać Cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem Twój. Ty przyszedłeś, by mnie odkupić od zła, obrońcę mam.
Kochane dzieciaki, pamiętajcie o lajkowaniu i mam do Was ogromną prośbę i zadanie ewangelizacyjne. Ten odcinek proszę, żebyście udostępnili 3 kolegom albo koleżankom, albo kuzynom.
Raz, dwa, trzy.
Niech świat cały wie, że my tutaj należymy do Pana Jezusa, ale także wy, że należycie do Pana Jezusa. No to słuchajcie, pa, pa! Dzieciaki, kapelmistrz Adam i wujek Adrian poszli, a ja mam dla was znowu sekret, tak jak w zeszły piątek. Ta piłka będzie brała udział w teledysku właśnie do tej piosenki. Daj, bym kochać cię mógł, niech świat cały wie, że ja jestem twój. I znowu wy pierwsi jesteście, którym to mówię. Obejrzyjcie sobie, jeśli ktoś z was nie oglądał, odcinek o historii o świetle. Tam jest znowu sekret też, więc mamy swoje własne sekrety. Ściskam was mocno, kocham najmocniej. Do zobaczenia!